Witam Państwa wszystkich w Autokomis Osowa. Dzisiaj sprzedamy Peugeota 5008. Auto z 2018 roku, pierwsza rejestracja 2019. Silnik 1.5 HDI o mocy 131 koni, więc ten mocniejszy. Auto w wersji Allure Business, czyli druga najlepsza opcja wyposażenia. Najlepsza jest GT Line, później jest ta. Auto bezwypadkowe, bardzo ładnie utrzymane. Przebieg to 159 tysięcy kilometrów, auto serwisowane. Kupiliśmy go z domu aukcyjnego. Pełna historia zdjęciowa do wglądu oczywiście, opis rzeczoznawcy i tak dalej.
No ale kiedy rozmawiała z dziennikarzami, popłakała się.
Auto fajnie wyposażone. Mamy radar zderzeniowy, mamy tempomat, mamy łopatki zmiany biegów w kierownicy,
Tyle od Wojciecha Marczyka.
aktywny tempomat, wirtualny kokpit,
Zawodniczka awansowała do finału 50 metrów w trzech ostatnich
skrzynia automatyczna, kamera cofania. 151 tysięcy przebiegu dokładnie. Spalanie 6,6 litra. Bardzo fajne spalanie. Wersja siedmioosobowa. Z tyłu roletki w oknach. Półskórzana tapicerka, klimatronik jest trzystrefowy. Elektryczna klapa bagażnika z elektrycznym hakiem wysuwanym. Tutaj mamy foteliki, 7 miejsc. Hak elektryczny. A nie, przepraszam, to jest otwieranie na nogę. Możemy klapę sobie otwierać nogą. Oczywiście jak auto nie chodzi, bo tak to nie działa. O, działa na nóżkę, działa, działa, działa. Także mamy otwieranie na nogę. Przyciemniane szybki, ładne koło. Stoliczki tutaj. Zapraszamy, Autokomis Osowa, auto sprzedawane z pisemną roczną gwarancją techniczną. Zapraszamy, Autokomis Osowa, Sopocka 19A. Dziękuję.